Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami. Witajcie w Holokronie Extra. Jak zawsze odpowiadam na dziesięć pytań od widzów, a w pierwszej kolejności od moich patronów. Zapraszam. Czym były istoty, z którymi walczył Skywalker przed obserwatorium Imperatora na Pillio? Były to skritersy. Jest to rodzaj chrząszczy żyjących w gniazdach w koralowych kanionach planety. Czy Jedi potrafili wyczuć i leczyć choroby poprzez moc? Tak. Ta umiejętność mocy była odmianą leczenia, która mogła wyleczyć choroby dotykające żywe istoty. Moc ta zwykle wymagała przedłużonej koncentracji przez użytkownika, zwykle trwającej godzinę lub dłużej. Nie było czymś niespotykanym, aby użytkownik spędził nawet dwadzieścia godzin skupiając się na tej zdolności do usuwania najbardziej uporczywych chorób. Moc ograniczała się tylko do usuwania obecnych i przyszłych skutków choroby w swoim ustroju, przeszłe skutki nie były leczone. Mistrz Jedi Kilgal był znany z używania tej mocy. Czy była inna sytuacja jak ta, w której użyto skoku nadprzestrzennego do zniszczenia innej jednostki? Tak. Manewr Holdo był taktyką samobójczą, która polegała na staranowaniu przez admirał Holdo krążownika Raddus z prędkością światła, aby dać pozostałym przy życiu członkom ruchu oporu czas na ucieczkę do Crait. Rok po bitwie niejaki Beaumont Kin zaproponował użycie manewru Holdo przeciwko flocie Sith Eternal, ale Finn odrzucił to jako strzał jeden na milion. Manewr został jednak później użyty do zniszczenia statku Najwyższego Porządku nad leśnym księżycem Endor podczas powstania. Czy hrabia Dooku miał zamek taki jak Vader? Nie zamek, ale pałac. Przybytek znajdował się na planecie Serenno i był domem dla owego lorda Sithów. Podczas wojen klonów pałac był chroniony przez droidy bojowe. Pałac stał na prostokątnym obszarze położonym na klifie. Po przyjeździe odwiedzający szli długim, brukowanym chodnikiem, który prowadził do twierdzy i był otoczony po obu stronach trzema ozdobnymi ogrodami. Przed głównym wejściem do pałacu znajdowała się podwójna linia obelisków. Pałac możecie zobaczyć w serialu Clone Wars. Czy istniały rośliny wrażliwe na moc? Tak, przykładem może być tu drzewo Uneti. Jedno z nich rosło w sercu świątyni na Coruscant. Innym przykładem może być storczyk Murakami, znany również jako po prostu czarna orchidea, będący gatunkiem rośliny systemu Murakam. Roślina ta była wrażliwa na moc i posiadała dużą liczbę midichlorianów. Mówiono, że łączy się tylko z ludźmi, którzy mają podobne stężenie midichlorianów i potrafią rozmawiać ze sobą za pomocą telepatii. Najczęściej przemawiała ona do Jedi. Roślina pojawiła się pierwszy raz w książce Czerwone Żniwa.
Jak Han Solo nauczył się bycia duchem mocy? To kwestia, która wciąż czeka na wyjaśnienie. Han oficjalnie nie był wrażliwy na moc, chociaż niektórzy spekulują, że mogło tak być. Najpewniej jego pojawienie się było raczej wytworem wyobraźni Bena Solo lub wizją zainicjowaną przez samą moc. Ben zresztą sam mówi, że rozmawia ze wspomnieniem. Istnieje jednak rozbudowana teoria na ten temat, jeżeli chcecie, to zrobię o tym odcinek. Czy Vader próbował kiedyś zabić Imperatora? W legendach, a konkretnie w powieści Mroczny Lord, wyjaśniono, że chociaż Vader był w stanie zabić Imperatora, nie był w dobrym stanie psychicznym, aby tego dokonać. Powieść wyjaśnia, że gdyby Vader zabił Obi-Wana na Mustafarze, próbowałby też zabić Palpatina, ale biorąc pod uwagę, jak ciężko ranny był po pojedynku, jego moc nie była już taka sama. Był słaby zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W kanonie zaś Vader był bardziej biegły w walce na miecze świetlne niż Imperator, ale nie w mocy. Lucas powiedział kiedyś, że po pojedynku na Mustafarze umiejętności Vadera zostały ograniczone z powodu wszystkich obrażeń, przez co stał się mniej potężny niż jego mistrz. Jest całkiem możliwe, że Vader był tego świadom i nie próbował go zabić, wiedząc dobrze, że może mu się to nie udać. Dlaczego Obi-Wan wydaje się zapominać o tym, że Leia to również Skywalker? Chodzi zapewne o moment, w którym Obi-Wan rozmawia z dawnym mistrzem, Yodą, a ten przypomina mu, że jest jeszcze nadzieja, bo jest inny Skywalker.
That boy is our last hope.
No. There is another.
To może być dziwne, zważywszy, że Obi-Wan osobiście oddał Leję pod opiekę senatora Organy i był przy narodzinach dzieci. O co więc chodzi? Ano o to, że Obi-Wan nie wierzył lub nie wiedział, że Leia jest wrażliwa na moc i może odbudować zakon Jedi, dlatego nie brał jej pod uwagę. Mało tego, później w rozmowie z Luke'iem padają słowa. Wynika z tego jasno, że Obi-Wan był świadom istnienia Lei. Skąd Ewoki miały suknię dla Lei? Wpierw Ewoki okazują się jeść ludzi, potem mają dla nich garderobę. Jest to kolejny przykład dziurawego scenariusza Lucasa, ale dla dobra historii przymykamy oko na takie rodzynki. Legendy wyjaśniają, że na Endorze wcześniej już lądowały statki, a Ewoki miały kontakt z innymi cywilizacjami. Nie mówiąc już o tym, że na planecie było mnóstwo imperialnego wojska i kontrahentów. Teoretycznie więc znalezienie ludzkiego ubioru nie było niczym niemożliwym, gorzej jeżeli Leia nosiła suknię kobiety, która została przez Ewoki zjedzona. Co stało się z mieczem Qui-Gon Jinna po jego śmierci? W kanonie miecz zostaje oddany do świątyni Jedi przez Obi-Wana. W legendach zaś sytuacja wygląda tak samo, tyle że Obi-Wan po stracie swojego miecza podczas pojedynku zmuszony był używać ostrza swojego mistrza, między innymi podczas misji na Zonama Sekot. Potem miecz wrócił do świątyni Jedi, a Obi-Wan zbudował swoje nowe ostrze. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, by zadawać pytania w komentarzach i że pierwszeństwo mają patroni serii. Dziękuję za oglądanie, odwiedzajcie Discorda i niech moc zawsze będzie z wami.